Dzień dobry wszystkim słuchaczom, dzień dobry wszystkim widzom kanału Układu Sił. Mateusz Grzeszczuk z tej strony. Będziemy rozmawiać o brytyjskiej polityce. Ze mną jest dr Małgorzata Kaczorowska z Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Liz Truss została wybrana na nową przewodniczącą Partii Konserwatywnej Wielkiej Brytanii. 57% głosów. Oczywiście zastąpi Borisa Johnsona w fotelu premiera Wielkiej Brytanii. Urząd obejmie we wtorek. My na kanale Podróż bez paszportu rozmawialiśmy o tych kwestiach wewnętrznych. Dzisiaj z kolei skupmy się może na takiej polityce międzynarodowej. Pani doktor, czy wybór, czy nowa pani premier oznacza jakiekolwiek zmiany, korekty w polityce zagranicznej? Chodzi też o miejsce Brytyjczyków tego w tym, nazwijmy to, globalnej grze mocarstw.
Ja myślę, że wielkich korekt, takich fundamentalnych korekt poczynionych ze sprawą i w czasie premierostwa pani Liz Truss, które się właściwie już rozstrzygnęło powoli. Czekamy właściwie na formalizację tego procesu i nominację królewską oraz zgodę parlamentu, ale myślę, że tutaj już to nie będzie, to jest właściwie formalność. W kwestiach międzynarodowych właściwie wielkich zmian i tąpnięć, czy też absolutnych korekt kursu, nie wiadomo jakich, nie będzie. Jeżeli już, to faktycznie może jakieś korekty, nie rewolucje i nie absolutnie zmiany czy zaciąganie hamulca ręcznego, nie, takich nie przewiduję. Najbardziej chyba najcięższym polem walki, czy też frontem, żeby użyć takiego języka z pola bitwy, będą z pewnością relacje z Unią Europejską, bo to jest pokłosie Brexitu, to jest kwestia jeszcze gdzieś tam wiszącego, czy też projektów, programów, projektów zmian dotyczących protokołu dotyczącego Irlandii Północnej, kwestii związanych właśnie z układaniem relacji z Unią Europejską i wewnątrz odnalezienia się Zjednoczonego Królestwa jeszcze po Brexicie, bo powiedzmy szczerze, że właściwie ta formuła, która jest bardzo nową formułą przyjęta przecież pod koniec zeszłego roku, jeszcze już ta ostateczna decyzja o rozwodzie i właściwie ta forma tego rozwodu jest nie do końca jeszcze zakończona. No tam trzeba jeszcze rozstrzygnąć pewne kwestie. Tym bardziej, że Zjednoczone Królestwo, o czym rozmawialiśmy w ostatni piątek, kiedy zakończyło się liczenie głosów członków Partii Konserwatywnej, Właściwie kwestie nie są jeszcze skończone. To jest, powiedzmy sobie szczerze, to wszystko trwa. Kwestie Brexitu są tutaj bardzo, bardzo dotkliwe i dotykają kwestii wewnętrznych. Co będzie jeszcze? Unia Europejska na pewno i tu może z uwagi na to, że Liz Truss jest orędowniczką takiego, można powiedzieć, zdecydowanego Brexitu i to powiedziała w swoim wystąpieniu zaraz po ogłoszeniu przez Sir Grahama Brady'ego, szefa Komitetu 1922, wyników tej ostatniej prostej rozgrywki głosowania członków Partii Konserwatywnej, podziękowała i właściwie oddała hołd, można powiedzieć, złożyła hołd Borysowi Johnsonowi i zaraz po właśnie ogłoszeniu wyników w 2016 roku Brexitu, referendum w sprawie Brexitu, stała się orędowniczką Brexitu, można powiedzieć, zmieniając swój kurs myślenia o 180 stopni całkowicie, co też przysporzyło jej poparcie Borysa Johnsona <laughs> także w rządzie, przecież to do końca minister spraw zagranicznych w rządzie Johnsona. I absolutnie tutaj w tej kwestii nie będzie pewnie zmiany. Może to być ostry kurs. Podobno kobiety są najlepszymi terrorystkami, czyli są twarde w tych postanowieniach, choć zarzuca im się tę kobiecą delikatność niezdecydowanie. Nie sądzę, żeby Liz Truss, która, można powiedzieć, zjadła zęby w rządach trzech premierów, w tym jednej premierki, więc ma porównanie od Davida Camerona po Borysa Johnsona przez Theresa May. Wie, co i jak się zachować na tym polu. Myślę, że w polityce zagranicznej to jest nowa, ona jest ministrem spraw zagranicznych od pewnego czasu, właściwie niespełna roku, więc można oczekiwać, że tu też będzie się czuła raczej swobodnie. Ciekawa jestem, jakie będą jej ostatecznie decyzje. Myślę, że w kwestiach Ukrainy, może powiedzmy sobie o tych kwestiach, które są dość jasne. W kwestiach Ukrainy będzie kontynuatorką polityki Borysa Johnsona, a więc wspierania Ukrainy. Natomiast nie będzie to z pewnością jakieś większe zaangażowanie. Sama zresztą zapowiedziała, że wysyłać raczej wojsk nie zamierza, czy też Royal Navy też w okolice Krymu też nie planuje. To z pewnością. Z pewnością będzie decydowała się kwestia, i to są ciekawe kwestie, kwestia Chin. Tutaj zdecydowana jest pozycja Wielkiej Brytanii jako definiuje się Chiny i sama Liz Truss też wskazuje na Chiny, zresztą jej kandydat Rishi Sunak również, tutaj raczej była zgoda, jako jedno z tych największych zagrożeń teraz, które nie dość, że dominuje na rynkach i przejmuje rynki gospodarcze, też przejmuje, może być, pole i politykę zagraniczną, chcąc wpływać, kontrolować różne części świata, więc to pewnie będzie Pewnie będzie to będzie ciekawe rozwiązanie, jak tutaj ta kwestia się również w kontaktach z innymi krajami, tymi największymi, można powiedzieć, udziałowcami polityki międzynarodowej rozstrzygnie. No i kwestia Ukraina, kontynuacja, pewnie zwiększenie wydatków na obronność albo przynajmniej utrzymanie na tym samym poziomie. Co ciekawe, co mnie bardzo ciekawi, jak będzie wyglądała jej pozycja, bo zapowiadała podobnie jak Rishi Sunak walkę z zmianami klimatu i kwestiami ekologicznymi. Natomiast stwierdziła w jednym z kilku spotkaniach, że będzie raczej starała się nie zwiększać wydatków i przechodzi, bo kwestie klimatu wiążą się bardzo silnie z polityką energetyczną. Kryzys energetyczny, zwiększenie wydatków na energię to też czeka i można powiedzieć, to widmo wisi gdzieś tam nad Brytyjczykami, co też, wobec czego też Liz Truss zaczyna i chce działać i zapowiedziała, że to w przeciągu tygodnia zaproponuje program, można powiedzieć, ułatwienia radzenia sobie z planowanymi rosnącymi wydatkami na energię Brytyjczykom, ale zapowiedziała, że choć jeszcze jak nie było to modne, była ekolożką i była mocno zaangażowana w ekologię, to jednak nie chce i nie przewiduje zwiększenia wydatków na właśnie walkę ze zmianami klimatycznymi na rzecz, tu woli wskazała, że woli przekazać wydatki na walkę chociażby o prawa kobiet, czy też wyrównanie szans dziewczyn, dziewczynek na polu pracy i edukacji. Plus jeszcze właśnie zmniejszenie podatków, to też będzie na pewno problem związany z zmniejszeniem wpływów do budżetu. To krytykował swego czasu Sunak w dyskusjach face to face.
Oczywiście tak. Zaczepmy jeszcze kwestię ukraińską, bo Wołodymyr Zełenski, prezydent, wspomniał o tym, że ma nadzieję jeszcze przed ogłoszeniem wyborów, że ta spuścizna Borisa Johnsona będzie kontynuowana, że to jest coś, na czym będzie można budować dalej.
Tak.
Co to właściwie znaczy w praktyce spuścizna Borisa Johnsona, jeżeli chodzi o kwestię ukraińską i takie właśnie stosunek Brytyjczyków?
Z pewnością będzie to kontynuacja, to o czym także wspominał Rishi Sunak jako jeden z oczywiście współautorów, <laughs> Liz Truss również, no bo oboje byli członkami rządu Borysa Johnsona, Rishi Sunak nieco krócej niż Liz Truss, to on był jednym z tych, który rzucił papierami w czerwcu i co doprowadziło właściwie do wyboru nowego lidera i zmusiło do odejścia ostatecznie Borysa Johnsona. Natomiast będą utrzymane z pewnością sankcje, to zapowiadali zarówno Liz Truss, jak i Rishi Sunak. To będzie również To są zapowiedzi wydatkowania czy też wydawania, przeznaczania. Liz Truss wskazywała na 3% swojego PKB na obronę. To chociaż nie było to pociągnięte, czy też wskazane jakoś tak szerzej omówione, więc zobaczymy, jakie to będą konkrety, bo tu się może coś ewentualnie jakaś korekta pojawić. Co z ewentualnie dodatkowymi pieniędzmi. Sunak sugerował wyjście poza cel 2%, więc tam zobaczymy, jak to będzie. Tym bardziej, że Sunak w trakcie dyskusji i właściwie pytany na spotkaniach dwóch kandydatów jeszcze o objeździe po Wielkiej Brytanii powiedział, że on nie miał żadnych oporów, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy wsparłby Liz Truss w jej rządzie i czy wszedłby do tego rządu, a on powiedział absolutnie, że tak, bo ja chcę służyć Wielkiej Brytanii. Liz Truss miała takie zawahanie i oczywiście powiedziała o Wielkiej Brytanii, o tej roli państwa i służebności swojej funkcji, natomiast tu już widać było taki dystans. Ale wracając do Ukrainy. Liz Truss z pewnością utrzyma obecne podejście, to, które przecież jest autorstwa Borysa Johnsona i podtrzymywane absolutnie zawsze, takie wskazywane jako wiodące, jak to się określa w komentarzach, jastrzębie, to takie właśnie bycie przewodnikiem i wspomaganie i w uzbrojeniu, wspomaganie Ukrainy też na tym forum unijnym. I to pozwala także Wielkiej Brytanii bardzo fajnie kontaktować się i korzystać, no niestety muszę użyć tego słowa, wykorzystać tę sytuację na polepszenie stosunków relacji z państwami unijnymi, właśnie na kanwie tych wspomagania Ukrainy. Ale nie przewiduje jednak Liz Truss bezpośredniego zaangażowania militarnego. To, o czym wspomniałam, właśnie zapytana o tym, czy wyśle Royal Navy na Morze Czarne, stwierdziła, że raczej nie zamierza w ten sposób bronić ukraińskich dostaw zboża. Natomiast i przybrać, można powiedzieć, trochę płaszcz Margaret Thatcher, która przecież odbijała swego czasu wyspy. Natomiast nie jest, i faktycznie to wybrzmiało, że nie jest przygotowana na to, by bezpośrednio zaangażować Wielką Brytanię w konflikt, w tym sensie, żeby wysyłać wojska czy swoją flotę. Więc tutaj ta kwestia nie podlega żadnej dyskusji. Ja myślę, że to oznacza tę kontynuację Borysa Johnsona. Zaangażowanie, wsparcie właśnie militarne, w tym sensie przekazywania ewentualnie broni innego wsparcia, pewnie logistycznego, natomiast pewnego takiego konkretnego zaangażowania, jak na razie przynajmniej nie zapowiedziała Liz Truss.
Mówi pani doktor o wsparciu, ale właściwie co jeszcze do zaproponowania mają Brytyjczycy? Dzisiaj właściwie pół roku po, znaczy pół roku wojny na Ukrainie, konflikt, oczywiście Ukraina wspierana sankcjami, wspierana i militarnie, ale co jeszcze Brytyjczycy, że tak powiem, mają jakiegoś asa w rękawie i też coś, co byłoby naprawdę oczekiwane przez stronę ukraińską.
Ukraińska strona, oczywiście nie tylko od Wielkiej Brytanii, od Zjednoczonego Królestwa, ale od innych państw NATO, społeczności międzynarodowej, Unii Europejskiej, zresztą wysyła te konkretne sygnały, absolutnie oczekuje jeszcze większego zaangażowania. Każde większe zaangażowanie poza wysyłaniem czy wsparciem finansowym, militarnym, uzbrojenia, no byłoby i mogłoby być odebrane jako aktywne zaangażowanie się czy to strony NATO, czy jakiegokolwiek innego państwa członka Unii Europejskiej, czy też no właśnie chociażby jak <laughs> Zjednoczone Królestwo, nie członka Unii Europejskiej, no ale uczestnika aktywnego NATO. Więc podejrzewam, że tutaj każde z państw, nie tylko państwo brytyjskie, będzie ostrożne. Natomiast oczywiście kwestie związane z takim asem, o którym pan wspomina, na pewno nie będą decydowały się tylko za drzwiami Downing Street 10 w porozumieniu z ministrem obrony i oczywiście ministrem spraw zagranicznych, ktokolwiek nim będzie w nowym rządzie Truss, co zresztą też będzie ciekawe, skład tego rządu też będzie bardzo ciekawy, to mnie bardzo interesuje, kto tam się znajdzie, ale z pewnością trzeba będzie wyciągnąć rękę i porozumieć się z Francją, do której <laughs> Truss ostatnio, można powiedzieć, lekkiego słowa nie miała, mówiąc o takiej, no właśnie, gdzie pojawiło się pytanie przyjaciel czy wróg, prawda? Ten dystans wobec Francuzów gdzieś tam się pojawił, ale Macron starał się, można powiedzieć, robić dobrą minę do złej gry i powiedzieć, no tutaj byłby problem, gdyby jednak Francja nie była jednak jednoznacznie postrzegana jako przyjaciel, a nie wróg, bo tutaj pewne zawahanie Truss miała. Ale myślę, że to była, nie chcę bronić, nie chcę być <laughs> adwokatem diablicy, natomiast nie sądzę, żeby to było takie, pamiętajmy, nastawienie może takiej myśli Truss, i to się troszeczkę tak wymsknęło poza tę kontrolę dyplomatyczną, jaką mają zwykle dyplomaci, ministrowie spraw zagranicznych na spotkaniach. Tutaj mogły wziąć górę emocje i taka zbytnia szczerość <laughs> przed swoimi członkami czy swoim audytorium, ale myślę, że to jest zrozumiałe i to akurat nie zaszkodziło Truss, zobaczmy.
Brytyjczycy mają dystans do Francuzów, to nie jest największy przyjaciel w Europie. Ja myślę, że bardziej przyjaciel przez małe P niż wielkie. Tu zdecydowanie silniejsze kontakty wiążą Brytyjczyków z większością innych państw, niekoniecznie z Francją. I ten dystans od wieków znamy i to absolutnie było widać. Więc nie sądzę, żeby tutaj jakiś as przewidywało samo Zjednoczone Królestwo. Ono w tej chwili, w tej sieci powiązań, która już się stworzyła w czasie konfliktu, przecież no już ponad 160, 170 nawet już ponad dni trwa ten konflikt. I ja słyszałam przewidywania o nawet przedłużeniu w takich kategoriach lat. Mam nadzieję, że to się jednak nie ziści, bo to jest przerażające. I najgorsze jest to, o czym mówiliśmy na samym początku konfliktu ukraińskiego, żeby tylko nie przyzwyczaić się do tego, że gdzieś tam jest, nie chcę powiedzieć tli się, bo tam jest cały czas, to nie tyle się żarzy, tam jest ogień w tym konflikcie, w tej wojnie, nazywajmy to po imieniu, żeby się właśnie nie przyzwyczaić. Mam nadzieję, jeżeli liczę na jakiś as, to liczę na zaangażowanie się Liz Truss jako premierki i jej albo kobiety sekretarza, albo mężczyzny sekretarza stanu do spraw stosunków międzynarodowych, polityki zagranicznej, ministra spraw zagranicznych, wobec tego, że zainicjuje jakiś pomysł, wskaże, będzie tym niosącym kaganek zakończenia, czy pomysł na zakończenie tego konfliktu.
Tak, tak.
Chociaż nie sądzę, żeby to akurat Brytyjczycy mogli być tym głównym rozkrywającym, ale pomysł może i ten klucz do rozwiązania, albo żeby przeciąć po prostu węzeł gordyjski, miecz do rozwiązania tego problemu będzie w rękach brytyjskich.
Mhm. Tak, to pojawiły się nawet pomysły tego sojuszu Polska, Wielka Brytania, Ukraina, sojuszu, nie wiem, co myśleć, przepraszam, o takiej układance, pani doktor.
Oj, układanek i sojuszy, i przymierzy, takich innych mórz jest sporo. Im więcej sojuszy, tym lepiej, myślę. Natomiast tych sojuszy politycznych na scenie międzynarodowej, sojusze dobrze mieć i dobrze je budować i dobrze dyplomatycznie je podtrzymywać i pielęgnować. Natomiast żeby tak bardzo łączyło Polskę, Ukrainę i Wielką Brytanię, owszem, zawsze wsparcie kolejne, każde konkretne takie wsparcie, jak na przykład brytyjskie dla Ukrainy jest absolutnie bezcenne, polskie dla Ukrainy, jasne, tutaj Polacy, Polska myślę, że dała tyle, ile mogła, albo nawet jeszcze więcej, ja powiedziałabym nawet jeszcze więcej, ten odruch W pierwszych miesiącach cały czas byliśmy naprawdę otwarci i super, mimo że historię mamy jaką mamy i można tutaj <laughs> było gdzieś tam szukać pułapek czy też wielkich dołów. Nie. I to jest wspaniałe. Uważam, że to jest cudowne. Natomiast myślę, że owszem, trzeba i warto wypracować, myślę, że taki kanał łączący właśnie przez Polskę jeszcze ten i skok połączyć jeszcze wyspy. Natomiast tak się zastanawiam, co może łączyć te trzy kraje, tak różne z Wielką Brytanią, tak inne, o tak innej i mentalności i kulturze. No jeżeli to ma być kwestia związana z relacjami z Rosją, no ale to nie tylko może być, to nie powinno być tylko budowane na tym, by się chronić, bronić, na tej negatywnym takim, prawda, takiej ochronie i tym elemencie właśnie takiej konfrontacji, czy też strachu, czy też obrony przed taką konfrontacją. Myślę, że powinno być to wsparte i obudowane taką pozytywną powłoką. To będzie miało wtedy sens. Jak na razie nie widzę mianownika, który by się jak na razie obronił.
Tak. Antyrosyjskość to za mało dla Ukrainy, Wielkiej Brytanii i dla Polski, jeżeli chodzi o budowanie sojuszy. Dzisiaj również.
Na przyszłość nie ma sensu w ogóle tej Trzeba umieć teraz, tak, bo jest agresor, jest jeden, kto rozpętał to piekło wojenne. I ostatnie zdanie. Myślę, że w kolejnych latach, kiedy ten koszmar się zakończy, ogromnym wysiłkiem dla wszystkich państw, nie tylko Polski, Ukrainy i Zjednoczonego Królestwa będzie budowanie tej pozytywnej, odbudowanie tej pozytywnej relacji. Mam nadzieję, że już z kimś innym niż Władimir Putin na stanowisku szefa Federacji Rosyjskiej.
A o nowym szefie brytyjskiego rządu dzisiaj doktor Małgorzata Kaczorowska. Bardzo dziękuję pani doktor.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.